Przed rozpoczęciem pracy nad Kasandrą akurat czytałam książkę polskiej autorki Natalii de Barbaro, Czuła przewodniczka, i spotkała się tam z takim symbolem sznurowanej kobiety. I dla mnie to było też bardzo teatralne, od razu chciało mi się gdzieś to użyć i dla mnie było to tak zrozumiałe, że w sumie każda z nas jest kobietą taką sznurowaną, która nosi swój właściwy gorset. Kiedy zaczęłam rozpatrywać historię kobiet starożytnej Grecji, kobiet, które mieli wysokie położenie w społeczeństwie, ale to jakby nie zmieniało ich losu sznurowanej kobiety. I właśnie spróbowałam to połączyć i wnieść jako główny symbol tego gorsetu, żebra, jak coś, co kojarzy u nas z naszą duszą, bo można sobie wyobrazić, że tam za tymi żebrami akurat ona mieszka i nasze serce też. I nasza wolność w sumie ona zaczyna się od serca i od duszy. Najpierw uzyskujemy wolność w sobie i tylko potem możemy walczyć o wolności jakiejś innej. Dlatego myślę, że to jest wyjątkowy i bardzo dokładny symbol, który wykorzystaliśmy dla pracy z tym spektaklem.